Witam, kochani, serdecznie. Zapraszam na czytanie Masz wiadomość. Zobaczmy, co macie dzisiaj usłyszeć, kochani. O czym macie tutaj, o czym Tarot Was, Was chce tutaj poinformować. Co macie bardziej zgłębić. Czytanie z pięciu kart, jak zwykle. Dobrze. Masz wiadomość. Zobaczmy, jaka wiadomość do Ciebie tutaj przychodzi. Dobrze, na wstępie, kochani, jeszcze e, tutaj chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj na koniec wyciągnę Wam jeszcze e, kartę z kart Lenormand. E, to są nowe karty, nie wiem, czy je znacie. E, bardzo mnie też one zaintrygowały, nigdy jakoś się nimi specjalnie nie interesowałam. Oczywiście znam je, ale nie tak, żeby jeszcze tutaj je stawiać, i, ale uczę się ich i bardzo są interesujące, są też piękne te karty, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Są w takiej oprawie złotej. Na koniec wyciągnę Wam taką jedną kartę, przeczytam z książki e, dokładnie, co to znaczy, bo nie znam jeszcze znaczenia te, dobrze tych kart, ale no będę je pod, powoli chyba chciała wdrażać tutaj też do, do, do naszych czytań. No zobaczymy zresztą, jak się z nimi tutaj zaprzyjaźnię. Ale to na koniec em, zobaczymy, co tutaj, jak to tutaj w ogóle zagra z tarotem. Dobra, kochani. No to pięć kart. Te czytanie zrobię trochę krótsze chyba, bo nie mam za dużo czasu, kochani. No ale zobaczymy też, ja zawsze też tak e, mówię, ale i tak e, swoją długość te filmy osiągną, zależy pewnie, e, co tutaj się pokaże. Dobra, pięć kart mamy. Zobaczmy, co na spodzie talii, o co tutaj chodzi w tym czytaniu. Jakiej sfery życia, co tutaj będzie tyczyło, chociaż ja ogólnie te karty raczej stawiam, ale dobra. Jaka główna sytuacja do tego czytania? Oj, król buław, kochani. No, jakiś tutaj e, namiętny osobnik. E, wy, panowie, wiecie, że musicie sobie oczywiście tę energię tutaj zamienić. Ja mówię z pozycji po prostu kobiety. No, e, gdzieś tutaj, kochani, albo poznacie fajną osobę, taką bardzo ognistą, przystojną osoba, która będzie Wam się bardzo podobać e, fizycznie. Zobaczymy, jak tutaj dalej. No, ale to jest um, król buław, który też działa, on inicjuje, on, on też podrywa, on też działa. To też jest um, Karta takiej osoby, która po prostu y, dużo robi, która ma dużo energii. To może być też y, karta y, osoby, która prowadzi swoją też działalność, która ma pomysły, także jak najbardziej tutaj jest po prostu działanie, ogień. To jest karta, jeżeli pytać o znaki zodiaku, to, to są ogniste znaki, byk, baran, strzelec. Także no, jeżeli tutaj macie takie osoby, to jak najbardziej, przepraszam, byk nie, e, <laughs> pomyliło mi się, ale byk jest ziemskim znakiem. Ale tutaj, no jak najbardziej ten ogień tutaj yy, będzie, chociaż te znaki zodiaku ja Wam podaję, ale one nie są aż tak, yy, kochani, ważne. Tu chodzi o energię tej karty i no tutaj yy, dla Was, panie, no jak najbardziej tutaj może ktoś <laughs> być taki na tapecie obecnie. Dobra. Także no fajnie ktoś tutaj się taki pokazuje. No zobaczymy, co tutaj dalej będzie ciekawego. Jestem ciekawa też tych kart Lenormand, jak one tutaj zagrają na koniec. Dobra, patrzymy. No kochani, znowu buławy, rycerz buław. No wydaje mi się, że tutaj intensywny, w intensywny okres wchodzicie. Tutaj będzie dużo działania, dużo też osób Wami zainteresowanymi, fli-, flirty. Tu będą na, na, naprawdę, tu możecie chodzić na tańce, możecie dobrze się bawić, komunikacja. No tutaj, kochani, będzie się działo, naprawdę. I widzę e, tutaj wielkie zainteresowanie Waszą osobą i będziecie się po prostu, kochani, podobać. I tutaj, no, widzę wokół Was e, towarzystwo męskie jak najbardziej. Także tutaj będzie się działo, kochani. Co dalej? Piątka monet. No i tutaj jest jakiś, w związku z tym, mam wrażenie, że trochę jakiś czujecie brak. Czyli mogą tu pokazywać jakieś osoby przy Was, może się tutaj coś dziać, a Wy nadal czujecie, że to nie jest to. Że y, chyba to nie tak, że no zobaczymy, co tutaj karty dalej pokażą, ale widzę w Was takie, y, no jeszcze nie do końca, <laughs> że tak powiem delikatnie, że to nie to, że tutaj się pokazują flirty, pokazują się działanie, pokazują się jakieś takie, no chemia i taka chęć. Może po prostu jest tutaj jakaś osoba, z którą chcielibyście coś z-, stworzyć e, większego, związek, ale tutaj jest tylko romans i to Wam nie bardzo się po prostu, kochani, podoba. Dobra, patrzymy dalej. No i kolejna osoba, znowu, znowu ktoś przychodzi i może też ktoś młodszy i wiecie co, no Tak jakbyście Wy nie potrafili się odnaleźć w tym, co do Was przychodzi. Przychodzi do Was tutaj wiele osób, wiele osób poznajecie. Może jesteście na jakimś portalu, czy wychodzicie gdzieś, poznajecie wiele osób i ciągle to nie jest to, że to nie jest ta właściwa osoba, że za młoda, za, za jakaś tam, za niedojrzała, za bardzo lubiąca, nie wiem, e, imprezowanie, albo chodzi tylko tutaj o relacje takie cielesne, a to, a, te, a tego nie chcę. Także e, dobra, patrzymy dalej. Mhm, dziewiątka buław. Kochani, wy się przed tym bronicie. Wy, jest tutaj niby sporo kandydatów. Mam wrażenie, że jakiś główny kandydat tutaj e, się pokaże, ale wy, że macie te doświadczenia takie też trochę, możecie być trochę nieufni, możecie trochę do tego podchodzić, do tego, do tych znajomości z taką pewną dozą takiego właśnie nie, nieufności, taki brak zaufania w tym wszystkim widzę, że jest tutaj tylu i ten tutaj wychodzi z propozycją, ten mówi na przykład, że się zakochał, ten by chciał coś więcej, ten szuka tylko tak no, naprawdę romansu i zabawy i wy w tym trochę tak widzę, jesteście zdystansowani do tego i trochę gdzieś to Was już chyba, mam wrażenie, kochani, przytłacza, że ciągle jest nie to, co bym sobie tutaj życzyła. Dobra, patrzymy wtedy dalej. No i kolejne, no kochani, jestem w szoku. E, <laughs> same osoby. I tutaj jest naprawdę, wy jesteście w takim jakimś, mam wrażenie, że no, że tutaj się dzieje, nie wiem, wchodzicie gdzieś na portal i milion wiadomości do Was przychodzi od różnych osób, ale ciągle to nie jest tak jakby to, że czekacie na, na, na tego króla i może rzeczywiście on tutaj gdzieś się pojawi tutaj, kochani, w Waszej energii i stwierdzicie, to jest ten, bo te trzy energie tutaj męskie, które mi się tutaj pokazały, to są energie y, fajne, oczywiście. Te osoby mogą się podobać, zapraszają, y, są y, luźne takie, fajna komunikacja, ale tutaj ja chcę tego króla, ja chcę tej osoby, która jest już dojrzała, która wie, czego chce. To jest taki wymarzony, yy, wymarzony facet, ale tutaj się kręcą cały czas jeszcze te osoby, które no nie do końca tutaj mi pasują i jesteś trochę już, mam wrażenie, zrezygnowana tą sytuacją, bo tutaj jest oczekiwanie tego, tego króla buław. I może rzeczywiście ten król tutaj buław, on się gdzieś pojawia na tapecie, ale trochę wy, no, trochę się tego obawiacie, trochę tutaj, no, nie wiecie co dalej. Tak, tak to tutaj się prezentuje. Ja chcę dobrać tutaj kartę teraz i zobaczyć, co w związku z tym królem buław.
Mhm. I kolejny, kochani, osobnik, ale pytam tutaj o tego króla buław i tu jest jakieś szybka komunikacja, kochani, między Wami, dlatego może Wy się tutaj troszkę tego obawiacie. Ktoś tutaj przychodzi i może to być osoba właśnie ta, na którą czekacie, ale coś Was tutaj, Wy macie, mam, mam takie wrażenie, że Wy się troszkę tego, kochani, boicie. Mhm. No, no kochani, <laughs> e, e, tutaj wzbraniacie się przed tym, wzbranianie się, widzę, jest przed relacją, e, strach trochę przed związaniem się, strach zaufać Wam, mam wrażenie, kochani. Po tych tutaj e, wszystkich jakichś niedojrzałych relacjach, jakichś takich luźnych relacjach, jakichś takich nie do końca, które Wam coś tam pasowało, pojawia się ktoś, kochani, kto tak naprawdę no, jest dla Was was, w Waszych oczach tym właściwym, ale Wy tutaj się trochę bronicie. Nie macie zaufania, takie mam wrażenie, ale ten mężczyzna, jak dla Was tutaj, no jest takim spełnieniem. Jest, no, no naprawdę gwiazda i, i król buław, no to lepszego, lepszej osoby tutaj wymyśleć, wyobrazić sobie tutaj nie, nie możecie. I tutaj ktoś się taki pojawia i nagle Wam jakby trochę się e, grunt spod nóg e, usuwa, bo e, no nie wiem, wchodzić, nie wchodzić, wchodzić w to, nie wchodzić. Ale kochani, powiem Wam, że tutaj będzie spełnienie, że tutaj będzie e, partnerstwo, tutaj będzie jakaś relacja, tutaj będziecie mimo tego waszego <laughs> lęku e, i takiego przypatrywania się jeszcze, tutaj to będzie szło dalej i powiem Wam, że to będzie dosyć y, szybko się działo, że ta osoba będzie y, dążyła do, do czy, czy do częstych spotkań może, czy do bycia razem właśnie, <clears throat> czy spędzania razem czasu. Będą propozycje od tej osoby, także kochani, no ja tutaj widzę kartę dwójka kielichów, która mówi o związku, mimo że czasami nie bardzo tutaj coś nam gra, ale i tak wejdziemy w tą relację i będziemy próbowali tutaj te nasze energie połączyć w jedno. No i karta gwiazdy, spełnienie, zadowolenie, ufność w to, że będzie dobrze. Także kochani, ufajcie, ufajcie, będzie dobrze. Dobra, na koniec teraz wyciągnę Wam tą kartę Lenormand. Zobaczymy, co tutaj ta karta nam dopowie na koniec. Zobaczmy. Mhm. Myszy. Karta myszy. Ok, zaraz zobaczymy dokładnie, co ona tutaj oznacza. Już Wam, kochani, mówię. Ja muszę to jeszcze przetłumaczyć, bo to jest e, po niemiecku. Mhm. Kochani, właśnie e, pytałam właśnie, jakie tutaj jest Wasze nastawienie, jak Wy tutaj widzicie o radę. I ja mam wrażenie, że um, Wy trochę właśnie macie tutaj, kochani, tego lęku, że Wy chcecie, tak jak już mówiłam, zaprzeczyć temu, że coś dobrego w końcu może się Wam um, trafić. Ja widzę w Was takie trochę y, zniechęcenie, tak jak tutaj jest pokazany właśnie ten kryzys taki, no ja widzę takie emocjonalne zniechęcenie już Was, że, y, że to się może nie udać, że tutaj było tyle kandydatów, że tutaj się działo i widzę w Was takie właśnie nie do końca zaufanie, że tutaj no stajecie, że tak powiem, yy, okoniem, kochani, do tego wszystkiego, także uważajcie też, żeby czegoś tutaj nie popsuć, bo tutaj coś dobrego się szykuje, ale Wy możecie swoim jakimś negatywnym myśleniem, kochani, yy, zniszczyć to. No myszy tak trochę podgryzają i tutaj yy, nie kopcie, kochani, sami pod sobą dołków. Yy, taka tutaj karta się pokazała, także, kochani, miejcie to na uwadze. Dobrze, ja Wam serdecznie dziękuję. E, trzymam za Was kciuki, kochani, żeby Wam się wszystkim dobrze wiodło. E, dziękuję i zapraszam Was oczywiście na kolejne czytania.